Miniony weekend upłynął pod hasłem imprez mikołajkowych. Pierwsza zabawa mikołajkowa odbyła się w piątek w Radzie Osiedla numer sześć w Policach. To jedna z najważniejszych imprez, na którą najmłodsi czekają cały rok. Oczekiwaniom towarzyszy wiele emocji. By je rozładować, Rada zorganizowała spotkanie, podczas którego dzieci tańczyły i brały udział w konkursach.
W imprezie tej uczestniczy dziewięćdziesięcioro dzieci, co jest bardzo dobrym jakby wynikiem. Dzieci bawią się wspaniale, paczki zostały przygotowane, znaleźliśmy sponsorów, także myślę, że ta impreza przejdzie już do historii naszej Rady Osiedla.
Impreza nie byłaby udana, gdyby zabrakło samego solenizanta. Mikołaj pracy ma tak wiele, że musi ją rozkładać na raty. Dlatego do dzieci z Rady Osiedla numer sześć przybył dzień wcześniej.
No pewnie. Witam cię.
To ważny moment w życiu osiedla, dobra okazja, by poznać swoich sąsiadów i się zintegrować. To też niezapomniane chwile, do których dzieci będą powracać po latach. W piątek piątego grudnia w gimnazjum numer trzy w Policach odbyły się świąteczne gry i zabawy mikołajkowe. Impreza rozpoczęła się konkursem na najlepszego Mikołaja.
Każda klasa przygotowuje swojego przedstawiciela. Wygląda to naprawdę fantastycznie. Dzieci się mocno przykładają, koncentrują, przygotowują do tego konkursu i efekty są naprawdę bardzo, bardzo zadowalające.
Rzeczywiście uczniowie poszczególnych klas wykazali się kreatywnością. Nie zabrakło Mikołaja tradycyjnego, Mikołaja na taczce czy Mikołaja z dwiema pomocnicami, za które byli przebrani chłopcy.
I ci, którzy uczestniczą po raz pierwszy w naszej mikołajkowej zabawie, Mikołaj klasy pierwszej C.
Uczniowie wzięli udział w licznych konkursach związanych ze świętami. Rywalizowali w konkurencji na najlepiej zapakowany podarunek bez użycia nożyczek, najładniejszy witraż i stroik świąteczny oraz rozpoznawali tytuły kolęd. Wśród kilku choinek własnoręcznie wykonanych przez uczniów znalazła się jedna z papierowej wikliny oraz druga z makaronu. To ciekawe pomysły do wykorzystania we własnym domu. Kolejną konkurencją było złożenie renifera z wyciętych kawałków styropianu.
Na zakończenie, podsumowaniem tej, tego naszego spotkania jest loteria świąteczna. Uczniowie z takiego wielkiego wora są losowani, przygotowujemy nagrody. Tych nagród jest sporo, myślę, że około pięćdziesięciu, także przynajmniej jedna trzecia społeczności uczniowskiej jest nagrodzona jakimiś prezentami, niespodziankami. A żeby nie było nikomu smutno, dla każdego jest słodka niespodzianka.
Imprezę zorganizował uczniowski klub sportowy Chemiczek, który działa przy gimnazjum numer trzy w Policach.
Moto Mikołaje kolejny rok z rzędu odwiedzili specjalny ośrodek szkolno-wychowawczy. Do Polic przyjechali w sobotę szóstego grudnia. Akcję obdarowywania najmłodszych prowadzą już od kilku lat. Angażuje się w nią coraz więcej motocyklistów. W tym roku wszyscy przebrali się za świętych Mikołajów. Była ich rekordowa liczba stu dwudziestu.
Dzieci bardzo długo oczekiwały na Motomikołajów, bo wiedziały z ubiegłego roku, że do nas przyjadą, przygotowywały upominki. W ośrodku jest dwieście czterdzieści pięć dzieci, które Motomikołaje obdarowali. Dzieci są z, z niepełnosprawnością ruchową.
Głównym celem jest pomoc dzieciom z różnych środowisk. Im więcej uśmiechów na twarzach dzieci, tym większa satysfakcja organizatorów. Ten rok był dla nich największym sprawdzianem, zarówno pod względem organizacyjnym, jak i logistycznym. Z uwagi na olbrzymie rozmiary przedsięwzięcia organizatorzy pracują w kilku sztabach, rozmieszczonych w różnych miejscach województwa zachodniopomorskiego. Są to działające niezależnie grupy motocyklistów, które wypracowały swoje indywidualne sposoby na dotarcie do darczyńców.
O, proszę Państwa, ale tutaj się karambol zrobił. Ale moi drodzy,
Oprócz Polic Moto Mikołaje odwiedzili ośrodki, domy dziecka i świetlice środowiskowe w Bielicach, Maszewie, Darżu, Stargardzie Szczecińskim i Witkowie. Odwiedzili także dziecięcą klinikę imienia Świętego Mikołaja przy Unii Lubelskiej w Szczecinie. Planów nie popsuła nawet kapryśna pogoda. W sumie obdarowano ponad tysiąc dzieci. Darczyńcy przywieźli zabawki, słodycze i inne przydatne akcesoria, ale także fundusze. Policki Ośrodek Szkolno-Wychowawczy otrzymał tysiąc osiemset złotych.
Uważam, że motocykliści mają ogromne serduszka i nie każda osoba by przyjechała do takich osób i nie każda osoba by dała im wiele ciepła i wiele uczuć. A oni właśnie nam to dali i przez swój, swoje poczucie humoru i przez swoją zabawę dali nam dużo uśmiechu i dużo wrażliwości.
W motocyklową akcję zaangażowało się wiele firm, instytucji oraz osób prywatnych. Moto Mikołaje zapowiedzieli, że na sto procent przyjadą tutaj za rok. szóstego grudnia Mikołaj odwiedza nie tylko polickie dzieci. Dzięki zaangażowaniu Stowarzyszenia Samarama obdarowywane są także zwierzęta. Na polanie za szkołą podstawową numer osiem odbyło się spotkanie, które wpisało się na stałe w kalendarz polickich imprez.
Jesteśmy na mecie rajdu Mikołaj Zwierzętom. Dzisiaj przyszło około osiemdziesięciorga dzieci.
Zbudowały szesnaście karmników, przyniosły około czterdziestu pięciu kilogramów karmy dla zwierząt, które zostanie przekazane na potrzeby właśnie tych zimujących i skrzydlatych, i tych depczących.
Każdego roku na tę imprezę dzieci przygotowują własnoręcznie lub przy pomocy najbliższych wykonane karmniki. Za ten trud zostają nagradzani i wyróżnieni. W tym roku pierwsze miejsce zajęła konstrukcja Anny Paszko. Karmniki zostały zabrane do domów i będą służyć ptactwu podczas nieuchronnie zbliżającej się zimy. To trudny czas dla zwierząt. Zarówno śnieg, jak i ujemne temperatury nie sprzyjają w poszukiwaniach pożywienia. To walka o przetrwanie, dlatego dokarmianie zwierząt jest tak popularne. Każdy może pomóc, wystarczy na przykład wywiesić kawałek słoniny za okno. Nietypowej imprezie mikołajkowej towarzyszą także konkursy. Uczestnicy muszą wykazać się zręcznością i wiedzą ekologiczną. Potem zasiadają do suto zastawionego stołu polowego. Ponad sto dzieci wzięło udział w zabawie mikołajkowej zorganizowanej przez Radę Osiedla numer cztery w Policach. Impreza odbyła się w Szkole Podstawowej numer osiem.
W programie naszej imprezy przepiękna bajka o królewnie Pięknotce, konkursy, zabawy, nagrody.
Przez dwie godziny dzieciom umilała czas grupa teatralna z Miejskiego Ośrodka Kultury.
Zabrakło już tchu, ale jest i dobra wiadomość! Jesteście na miejscu! O! Jakie piękne królestwo! Wprost przeprzepiękne! No, ale to nic dziwnego. Skoro tu mieszka królewna Pięknotka, to przecież musi być przepiękne.
O tym, jak dużą popularnością cieszą się takie imprezy, świadczy fakt, że chętnych dzieci było sporo. Na koniec Mikołaj wręczył prezenty. Wszystkie dzieci były grzeczne, tak więc żadne nie otrzymało tego dnia rózgi. Impreza mikołajkowa organizowana jest przez Radę Osiedla numer cztery od siedemnastu lat. W niedzielę w samo południe święty Mikołaj zawitał do Rady Osiedla numer pięć. Zabawę zorganizowano w klubie nauczyciela. Najmłodsze dzieci przyszły w asyście rodziców. W takim tłumie łatwo było się zgubić, zwłaszcza gdy na parkiecie takie szaleństwo. Niektóre dzieci przebrały się za ulubioną postać z bajki lub bohatera kina akcji. Tego dnia każdy mógł być kim tylko chciał. Pomysłów na ciekawy strój nie brakowało. Nie brakowało też chęci do zabawy.
Widzę jej ciało, chciałem dziś nawrócić, bo ciągle mi mało.
Między piosenkami odbywały się konkursy. Dużą frajdę sprawiła dzieciom bitwa na śnieżne kulki.
Podnosimy kulki, które są na naszym polu. Jeśli się jakaś kulka
Każdego roku najmłodsi mieszkańcy Rady Osiedla z niecierpliwością czekają na zabawę mikołajkową. To okazja, by wyszaleć się do woli, ale także dostać paczkę od Mikołaja. W tym roku święty wyszedł z wielkiego wora. Miał ze sobą mnóstwo prezentów, jednak w zamian zażyczył sobie piosenkę.
Ding dong, ding dong, już śnieg. Pierwsza gwiazdka z nami jest. Jest ktoś taki, ktoś, kto chce właśnie dziś odwiedzić mnie. Miły, starszy, siwy pan z wielkim workiem przyjdzie sam.
Tego dnia rozdano ponad sto paczek ze słodyczami. Dzieci zmęczone, ale szczęśliwe, po trzygodzinnej zabawie rozeszły się do domów.
Amelia Grzejszczak.